Witam na mojej 13. lekcji, na której znowu będziemy kontynuować zadanka o funkcjach. Zacznijmy od zadanka takiego. Mamy funkcję f od x, która jest równa 4x tutaj do potęgi czwartej, minus 4x do potęgi trzeciej, minus 9x kwadrat, plus x minus 2. Pierwsze pytanie, która z liczb jest miejscem zerowym funkcji? Może tych być miejsc zerowych więcej niż jedno, ale poszukajmy ich. Jak się sprawdza miejsca zerowe? Więc, jak pamiętacie, miejsca zerowe są to xy, dla których wartości, czyli y, przyjmują wartość równą 0. Czyli co? Pod xy podstawiamy poszczególne tutaj liczby i sprawdzamy, czy f od x, czyli te nasze wartości, będą równe 0. Czyli co? Sprawdzamy, zaczynamy od minus 1. Bierzemy sobie, że f od minus 1 jest równe i liczymy. 4 minus 1 do potęgi czwartej, minus 4 razy minus 1 do potęgi trzeciej, minus 9 minus 1 do potęgi drugiej, plus tutaj minus 1, minus 2. No i co dalej? Liczymy. 4 razy minus 1 do potęgi czwartej. Jak zapewne pamiętacie, potęgi, jeśli są parzyste, to zamieniają liczby ujemne na dodatnie, czyli minus 1 do potęgi czwartej da nam po prostu jedynkę, czyli mamy 4 razy 1, 4. Odjąć 4 i tu teraz raz. Minus 1 do potęgi trzeciej. Mamy nieparzystą potęgę, a więc minus 1 do potęgi trzeciej da nam po prostu minus 1. Dalej, minus 9 razy minus 1 do potęgi drugiej, 1. Plus, tutaj mamy minus 1, czyli od razu wpisujemy minus 1, minus 2. To się równa. Czyli 4 przepisujemy. Minus 4 razy minus 1 daje nam plus 4. Minus 9 razy 1, minus 1, minus 2. To się równa. 4 i 4 daje nam 8. Odjąć. Minus 9 minus 1 to 10. Minus 2, czyli w sumie minus 12. To jest 8 minus 12 minus 4, a więc F od minus 1 jest minus 4, czyli minus 1 nie jest miejscem pierwszym, nie jest miejscem zerowym. To teraz sprawdźmy sobie f od 0, 5. Zapiszmy sobie od razu, że f to jest 1 druga. Ładniej to będzie wyglądać, a mi się wydaje, że łatwiej będzie to liczyć. Podstawiamy 4 razy 1 druga do potęgi czwartej minus 4 razy 1 druga do potęgi trzeciej minus 9 razy 1 druga do potęgi drugiej plus 1 druga minus 2. Liczymy. 1 druga do potęgi czwartej. To jest 1 druga razy 1 druga razy 1 druga razy 1 druga. Jak to sobie zapiszemy, to możemy napisać, że to są jedynki, a na dole, że to są dwójki. Czyli co? 2 razy 2, 4. I to sobie skrócamy w ten sposób. Dalej. Tu jest minus. Minus 4. Tak samo sobie zapiszemy, że tutaj na górze mamy 3 jedynki, bo do potęgi trzeciej, a na dole 3 dwójki, bo też do potęgi trzeciej. 2 razy 2 to 4. Skracamy. Dalej. Teraz mamy minus 9 i razy 1 druga razy 1 druga plus 1 druga minus 2. Liczymy dalej. Na górze mamy jedynkę, a na dole mamy dwie dwójki, czyli 2 razy 2, 4. No, skróćmy tą linię. Jedziemy dalej. Na górze mamy 1 razy 1 razy 1, czyli 1 podzielone przez 2. Tu jak widzicie mamy minus 9 razy 1 razy 1, czyli 1 razy 4 plus 1 druga minus 2. 1 drugą minus 1 druga plus 1 druga to w sumie 0. Co my dalej mamy? Zastanówmy się. Najpierw przepiszmy to, co potrafimy policzyć. 1 czwarta minus 1, minus 2 to jest 1 i 3 czwarte. Teraz zostaje nam minus 9 razy 4. Minus 9 razy 4. Ile to jest 9 przez 4?
W samej dziewiątce mieszczą się dwie czwórki, czyli to jest 2, ale zostanie nam jeszcze jedynka, tak? Jedna część, bo mamy tak, 9 części, to jest 8 części, jedna część, czyli 2 i 1 czwarta. Jak widzimy, 2 i 1 czwarta odjąć 1 i 3 czwarte to jest minus 2 czwarte. No bo tak, tutaj do pełnych dwóch brakuje nam 1 czwartej, a tutaj mamy ponad 1 czwartą, czyli stąd weźmiemy 1 czwartą, stąd weźmiemy 1 czwartą. Różnica jest minus 2 czwarte, które jest po prostu minus 1 druga. Czyli od razu widzimy, że to też nie jest 0. Dlatego też 0,5 nie jest miejscem zerowym. No dobra, to teraz sprawdźmy, czy jedynka jest miejscem zerowym. Bierzemy sobie f od 1 i liczymy. 4 razy 1 do potęgi czwartej odjąć 4 razy 1 do potęgi trzeciej odjąć 9 razy 1 do kwadratu plus 1 minus 2. To wszystko się równa. 4 razy 1 do potęgi czwartej. 1 do potęgi czwartej to po prostu 1, czyli 4 razy 1, 4. Przepisujemy minus 4 razy 1 do potęgi trzeciej, 1 do potęgi trzeciej, 1, czyli to jest 4. Minus 9 razy 1 do potęgi drugiej to po prostu 9 plus 1 minus 2 równa się 4 minus 4, 0. Minus 9 minus 2 to minus 11 plus 1 minus 10. Czyli widzimy, że mamy tutaj, nie mamy także tutaj zera, więc f od 1 drugiej to 1 druga to też nie jest miejscem 0, przepraszam, f od jedynki nie jest równe 0, dlatego 1 też nie jest miejscem zerowym. Została nam jeszcze dwójka, co jedynie będzie nam, to będziemy musieli jedynie sprawdzić, czy f od dwójki będzie równe 0.
Sprawdzamy i liczymy. 4 razy 2 do potęgi czwartej odjąć 4 razy 2 do potęgi trzeciej odjąć 9 razy 2 do drugiej plus 2 minus 2. Od razu minus 2 i 2 sobie skracamy, a resztę liczymy dalej. 4 razy 2 do czwartej to jest 4 razy 2 do czwartej. 2 razy 2 to jest 4. 4 razy 2 to 8. 8 razy 2 16. Czyli 2 do czwartej to 16. Dalej, minus 4, 2 do trzeciej. 2 razy 2, 4. 4 razy 2, 8. Minus 9, 2 do kwadratu to 4. Przepisujemy i liczymy dalej. 4 do 16, 4 razy 16. 16 razy 4. 6 razy 4, 24, 2 dalej 4, czyli 16 razy 4, 64. 4 razy 8, 32. 9 razy 4, 36. Sprawdzamy. 64, a tutaj mamy 32 i 36. 64 minus 32 minus 36. To będzie minus 68, czyli się równa minus 2. Jednym słowem, f od 2 też nie jest naszym miejscem zerowym. No cóż, niestety, jednak się okazało, że dwójka nie będzie naszym miejscem zerowym. Tak więc, jak zauważyliście, no żadna z tych naszych liczb niestety nie okazała się miejscem zerowym, ale to wszystko dlatego przez jakiegoś paskudnego chochlika, który tutaj nie dopisał, zmazał nam plus, który był teoretycznie w zadaniu. Jako pracę domową radzę, żebyście zrobili sobie to samo zadanie, tylko tutaj już z plusem, a na następnej lekcji podam Wam, które z tych liczb będą miejscem zerowym. Tak więc do zobaczenia na następnej lekcji.